Cześć, tu Ola. Pandemia COVID-19 wciąż trwa. Nadzieją na zakończenie obecnej sytuacji epidemicznej na świecie są masowe szczepienia przeciwko COVID-19. W temacie zakażenia SARS-CoV-2 pozostaje jednak wiele niewiadomych. Pod znakiem zapytania pozostaje kwestia, przez jaki czas szczepionka przeciwko COVID-19 zapewni nam skuteczną ochronę. Nie wiemy również, czy i jak długo będą obecne specyficzne przeciwciała u osób, które przebyły zakażenie koronawirusem SARS-CoV-2 oraz w jaki sposób ilość przeciwciał będzie korelowała z poziomem ochrony przed kolejną infekcją. Zostań ze mną i dowiedz się, na czym polega działanie szczepionki przeciwko COVID-19, jak sprawdzić, czy szczepionka przeciwko COVID-19 jest skuteczna, dlaczego warto wykonać badanie przeciwciał anty-SARS-CoV-2, jak długo utrzymuje się prawdopodobna odporność na zakażenie SARS-CoV-2, jaki test wybrać do monitorowania odpowiedzi poszczepiennej i potencjalnej odporności na zakażenie SARS-CoV-2. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od wyjaśnienia, czym jest szczepionka. Szczepionka jest preparatem biologicznym, który w założeniu imituje naturalną infekcję i prowadzi do rozwoju odporności podobnej do tej, którą organizm rozwija w czasie kontaktu z patogenem, czyli np. koronawirusem. Celem szczepień ochronnych jest wytworzenie trwałej i swoistej odpowiedzi immunologicznej przeciwko określonemu patogenowi. Skuteczna szczepionka przeciwko COVID-19 powinna zapewnić nam ochronę przed ponownym zakażeniem lub ochronę przed ciężkim przebiegiem choroby i jej powikłaniami, a w przypadku COVID-19 przede wszystkim ograniczyć zasięg epidemii poprzez zmniejszenie liczby osób podatnych na zakażenie SARS-CoV-2. Szczepionki mają bardzo szerokie spektrum działania. Preparat szczepionkowy prowadzi do aktywacji układu immunologicznego i angażuje różne mechanizmy odporności. Mówiąc o rozwoju odporności, mamy na myśli m.in. aktywację limfocytów B, których zadaniem jest produkcja specyficznych przeciwciał. To właśnie te przeciwciała możemy wykrywać w testach serologicznych. Podsumowując, to, czego oczekujemy od szczepień ochronnych przeciwko COVID-19, to właśnie aktywacja odpowiedzi immunologicznej związanej m.in. z powstawaniem specyficznych przeciwciał. Przeciwciała mogą pełnić swoje funkcje poprzez ograniczenie rozprzestrzeniania się wirusa SARS-CoV-2 w organizmie, na przykład zapobiegając namnażaniu się wirusa. Po podaniu szczepionki dochodzi do produkcji przeciwciał klasy IgM i IgA, które po krótkim czasie zanikają i są zastępowane przez bardziej trwałe przeciwciała w klasie IgG, czyli tak zwane przeciwciała ochronne. Jeśli chcesz zbadać odporność po szczepieniu, wejdź na stronę www.cov-2.pl i znajdź w swoim mieście laboratorium wykonujące takie badanie.
Liczba osób, które mogą sprawdzić swoją odporność poszczepienną, systematycznie rośnie. W zdecydowanej większości zostały już zaszczepione osoby wykonujące zawód medyczny, m.in. diagności laboratoryjni, lekarze, pielęgniarki, farmaceuci, czyli osoby należące do tzw. grupy zero. Szacuje się, że większość z nich otrzymała już przynajmniej pierwszą dawkę szczepionki przeciwko COVID-19. Obecnie szczepieni są seniorzy i nauczyciele, a w kolejce do przyjęcia szczepionki ustawiają się już kolejne grupy. W związku z tym coraz więcej osób zastanawia się, czy szczepionka przeciwko COVID-19 jest skuteczna i jak sprawdzić, czy nabyliśmy już odporność na zakażenie SARS-CoV-2. Najprostszym i najtańszym sposobem na sprawdzenie, czy szczepionka przeciwko COVID-19 działa, jest zbadanie poziomu specyficznych przeciwciał, które powstają w odpowiedzi na podanie preparatu. W praktyce należy wykonać test w kierunku obecności przeciwciał klasy IgG. Dlaczego to właśnie stężenie przeciwciał klasy IgG służy do monitorowania odpowiedzi poszczepiennej? Przeciwciała klasy IgG występują w surowicy w najwyższym stężeniu i pełnią funkcję ochronną przed kolejnym zachorowaniem. W przypadku większości zakażeń podwyższone stężenie przeciwciał klasy IgG oznacza zwiększoną odporność przeciwko patogenowi, czyli np. wirusowi. Aktualnie dostępne szczepionki przeciw COVID-19 oparte są o białko S, spike, czyli kolca wirusa SARS-CoV-2. To właśnie to białko rozpoznawane jest przez organizm osoby zaszczepionej jako obce, co powoduje powstanie specyficznych przeciwciał. Przeciwciała przeciwko białku S mają zdolność neutralizacji, unieszkodliwienia wirusa SARS-CoV-2, gdy dojdzie do kontaktu z tym patogenem. W związku z tym przeciwciała przeciwko białku S nazywane są neutralizującymi. Najprościej mówiąc, obecność przeciwciał przeciwko białku kolca utrudnia proces zakażenia przez wirusa SARS-CoV-2. W związku z tym przy wyborze wiarygodnego badania, które ma sprawdzić odporność poszczepienną, należy wybrać test oparty o białko S wirusa SARS-CoV-2, które umożliwia wykrycie przeciwciał w klasie IgG. Co ważne, wszystkie dostępne na rynku szczepionki przeciw COVID-19 oparte są wyłącznie na antygenie S wirusa SARS-CoV-2. Dlatego do badania odporności poszczepiennej nie powinny być stosowane testy serologiczne oparte na innych antygenach wirusa. U osób zaszczepionych, które nie miały wcześniej kontaktu z koronawirusem SARS-CoV-2, nie dochodzi do syntezy przeciwciał skierowanych przeciwko innym białkom, np. białku N wirusa SARS-CoV-2.
Poznanie stężenia przeciwciał anty-SARS-CoV-2 we krwi jest ważne m.in. w kontekście szczepień ochronnych. Na przykład w przypadku personelu medycznego wynik badania pozwoli poznać odpowiedź organizmu na przyjętą szczepionkę. Lekarze, pielęgniarki czy diagności laboratoryjni mogą sprawdzić skuteczność swojej ochrony. A może chcesz sprawdzić, czy twoi dziadkowie są już bezpieczni? Wiele osób starszych jest już zaszczepionych lub właśnie się szczepi. Badanie przeciwciał anty-SARS-CoV-2 pomoże ustalić, czy seniorzy mogą w końcu bez obaw wyjść na spacer, zakupy czy spotkać się z rodziną. Monitorowanie poziomu tzw. ochronnych przeciwciał może mieć istotne znaczenie w kontekście podejmowania decyzji o konieczności podania dawek przypominających szczepionki w przyszłości. Badanie przeciwciał może służyć również do potwierdzenia kontaktu z wirusem SARS-CoV-2 w przeszłości. Z uwagi na możliwość bezobjawowego przebycia zakażenia SARS-CoV-2, wiele osób zastanawia się, czy przechorowało już COVID-19 i może bezpiecznie czekać na otrzymanie szczepionki w swojej grupie wiekowej i zawodowej. Wybierając test serologiczny do potwierdzenia przebycia zakażenia SARS-CoV-2, najlepiej wybrać badanie przeciwciał anty-SARS-CoV-2 w klasie IgG, ponieważ utrzymują się one najdłużej, są najbardziej dojrzałe i najlepiej rozpoznają wirusa. Ilościowy test serologiczny w kierunku przeciwciał anty-SARS-CoV-2 IgG pozwala odpowiedzieć na pytanie, czy pacjent przebył infekcję SARS-CoV-2 i prawdopodobnie jest odporny na kolejne zakażenie oraz jakie ma stężenie specyficznych przeciwciał we krwi. Podsumowując, test serologiczny ELISA wykrywający przeciwciała anty-SARS-CoV-2 w klasie IgG może odgrywać kluczową rolę w programach szczepionkowych oraz w dokładnej ocenie poziomu przeciwciał przed i po zakażeniu. Badanie warto wykonać, jeśli otrzymałeś już szczepionkę przeciwko COVID-19 i chcesz mieć pewność, że Twój organizm odpowiedział na podany preparat, a jeśli tak, to w jakim stopniu. Wiesz, że miałeś kontakt z osobą chorą na COVID-19 i chcesz sprawdzić, czy nie przeszedłeś bezobjawowo zakażenia. W czasie pandemii przeszedłeś infekcję grypopodobną, ale nie badałeś się w kierunku zakażenia SARS-CoV-2, a od ustąpienia objawów minęły co najmniej 2 tygodnie. Przypuszczasz, że chorowałeś na COVID-19 łagodnie lub bezobjawowo. Oznaczenie poziomu przeciwciał anty-SARS-CoV-2 jest szczególnie ważne wśród pacjentów starszych i chorych przewlekle, u których odpowiedź immunologiczna może być osłabiona. Po wykonaniu odpowiedniego testu na przeciwciała anty-SARS-CoV-2 dowiesz się, czy jesteś prawdopodobnie odporny na ponowne zachorowanie na COVID-19.
Dostępne badania sugerują, że przechorowanie COVID-19 wywołuje silną odpowiedź immunologiczną. Prawdopodobnie przeciwciała w klasie IgG wytworzone w wyniku infekcji SARS-CoV-2 mogą pełnić funkcję ochronną przy kolejnym narażeniu na tego wirusa. Najnowsze wyniki badań naukowych wskazują, że u osób, które przechorowały COVID-19, czyli u ozdrowieńców, przeciwciała są obecne co najmniej przez 8 miesięcy. Nieznana jest natomiast odpowiedź na pytanie, przez jaki czas od przyjęcia szczepionki przeciwko COVID-19 będą utrzymywać się przeciwciała i na jak długo zapewnią ochronę przed zakażeniem. Ze wstępnych obserwacji osób zaszczepionych wynika, że wysokie poziomy przeciwciał nieznacznie spadały wraz z upływem czasu. Na uwagę zasługuje jednak fakt, że stężenie przeciwciał anty-SARS-CoV-2 klasy IgG u osób zaszczepionych jest zwykle wyższe niż stężenie tych przeciwciał u ozdrowieńców z COVID-19. Obecnie trwają prace nad ustaleniem, jaki dokładnie poziom przeciwciał jest niezbędny do zapewnienia ochrony przed zakażeniem SARS-CoV-2. Prawdopodobnie z czasem pojawią się dane naukowe, które pozwolą nam odpowiedzieć na to pytanie. Do tego czasu warto zadbać o to, aby do oznaczenia przeciwciał przeciwko wirusowi SARS-CoV-2 wybrać ilościowy test serologiczny ELISA, a wynik badania otrzymać w jednostkach międzynarodowych, czyli BAU na mililitr, dzięki czemu łatwiej będzie porównać swój wynik do przyszłych wytycznych. Ważne jest, aby otrzymane wyniki testów na przeciwciała przeciwko SARS-CoV-2 skonsultować z lekarzem. W celu monitorowania odpowiedzi poszczepiennej i obserwacji przyrostu bądź zanikania w czasie przeciwciał przeciwko SARS-CoV-2 należy wybrać test, który umożliwia ilościowe oznaczenie przeciwciał klasy IgG. Wykrycie i precyzyjny pomiar stężenia przeciwciał syntetyzowanych po szczepieniu przeciw COVID-19 umożliwia test EUROIMMUN Anty-SARS-CoV-2 QuantiVac ELISA IgG. Badanie to pozwala na detekcję przeciwciał w klasie IgG o właściwościach ochronnych neutralizujących skierowanych przeciwko białku S wirusa SARS-CoV-2. Wynik testu jest wydawany w stosowanych na całym świecie jednostkach BAU na mililitr. Badanie krwi można wykonać już po upływie 1 do 2 tygodni od przyjęcia drugiej dawki szczepionki. W jakich innych sytuacjach zaleca się wykonanie testu anty-SARS-CoV-2 QuantiVac ELISA w klasie IgG? Test ten może być również stosowany w przypadku osób, które chcą mieć pewność, czy przeszły COVID-19 łagodnie lub bezobjawowo, bądź miały w ciągu ostatnich miesięcy infekcję grypopodobną i nie znają jej przyczyny.
Wykonanie ilościowego testu ELISA pozwoli odpowiedzieć na pytanie, czy we krwi obecne są przeciwciała przeciwko SARS-CoV-2, które mogą stanowić prawdopodobną ochronę przed kolejnym zakażeniem SARS-CoV-2. Materiał do badań serologicznych można pobrać tradycyjnie w laboratorium, ale od niedawna również w domu, gdyż istnieje możliwość wykorzystania do badań suchej kropli krwi, czyli kropli pobranej z opuszki palca. Po wysuszeniu kropli krwi na specjalnej karcie DBS wystarczy ją wysłać do analizy do laboratorium. Dzięki zestawom do pobrania suchej kropli krwi możliwe jest wykonanie profesjonalnego badania w szybki i wygodny sposób, bez wychodzenia z domu. Co ważne, wykazano doskonałą zgodność pomiędzy wynikami badań wykonywanych z surowicy pozyskiwanej podczas tradycyjnego pobrania i tych z suchej kropli krwi. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o wirusie SARS-CoV-2 i diagnostyce COVID-19, zapraszam do obejrzenia poprzednich naszych filmów. Link do filmów znajduje się w karcie powyżej. Natomiast jeżeli chcesz być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, zasubskrybuj kanał Tajniki Badań Laboratoryjnych i kliknij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o naszych najnowszych filmach.